Stephen Hawking był dobrze znany ze swoich licznych prac naukowych oraz wielu kontrowersyjnych przewidywań odnośnie przyszłości ludzkości, która może być związana ze sztuczną inteligencją, inwazją obcych czy koniecznością przeniesienia się ludzi na inne planety po koniec znanego nam świata. Stephen Hawking zmarł 14 marca 2018 roku, w wieku 76 lat. Był dobrze znany ze swoich prac nad czarnymi dziurami i teorią względności. Hawking twierdził chociażby, że Ziemia zamieni się w gigantyczną kulę ognia i to w stosunkowo niedługim czasie, biorąc pod uwagę wiek naszej planety, ma to nastąpić do około 2600 roku. Z powodu przeludnienia i zużycia energii, które sprawią, że Ziemia nie nada się do zamieszkania. W rezultacie ludzie będą musieli zamieszkać na innej planecie. Hawking powiedział, że ludzie będą musieli skolonizować inną planetę w ciągu najbliższych 100 lat lub grozi im wyginięcie. Ze względu na zmiany klimatyczne, uderzenia asteroid, epidemie i wzrost liczby ludności nasza planeta będzie coraz bardziej niepewna, powiedział Hawking. Naukowiec był częścią inicjatywy o nazwie Przełomowa Gwiazda, która planuje opracowanie ultraszybkiego statku kosmicznego napędzanego światłem, który może szukać światów nadających się do zamieszkania. Taki system mógłby dotrzeć do Marsa w mniej niż godzinę lub dotrzeć do Plutona w kilka dni, minąć Voyagera w niecały tydzień i dotrzeć do Alfa Centauri w nieco ponad 20 lat, powiedział Hawking podczas jednego z wywiadów. Myśli Hawkinga były podobne do przewidywań Elona Muska, dyrektora generalnego SpaceX i Tesli. Hawking powiedział, że może dojść do wyginięcia ludzkości, jeśli ludzie pozostaną na Ziemi, zgodnie z artykułem w czasopiśmie New Space. Musk dał jasno do zrozumienia, że wierzy, że Mars może być dobrą alternatywą dla Ziemi. Profesor Hawking w jednym ze swoich wystąpień oznajmił, że pojawienie się sztucznej inteligencji może być najgorszym wydarzeniem w historii naszej cywilizacji, chyba że społeczeństwo znajdzie sposób na kontrolowanie jej rozwoju. Fizyk powiedział, że technologia sztucznej inteligencji może pomóc w wykorzenieniu ubóstwa i chorób, ale przyznał, że jej przyszłość jest niepewna. Sukces w tworzeniu efektywnej sztucznej inteligencji może być największym wydarzeniem w historii naszej cywilizacji lub najtragiczniejszym. Po prostu nie wiemy, do czego nas to zaprowadzi. Nie możemy więc wiedzieć, czy sztuczna inteligencja będzie pomagać nam w nieskończoność, czy też ta pomoc zostanie przez nią zignorowana i zepchnięta na bok.
Istnieje wielkie prawdopodobieństwo, że nasza cywilizacja zostanie zniszczona przez sztuczną inteligencję, powiedział Hawking podczas jednego z przemówień. Jeśli nie nauczymy się przygotowywać i unikać potencjalnych zagrożeń, sztuczna inteligencja może być najgorszym wydarzeniem w historii naszej cywilizacji. AI przynosi niebezpieczeństwa, takie jak potężna autonomiczna broń lub nowe sposoby uciskania społeczeństwa na skalę międzynarodową. Może to przynieść ogromne zakłócenia w naszej gospodarce, dodał. Jeszcze jeden temat zaprzątał głowę genialnego fizyka. Jego zdaniem prace nad sztuczną inteligencją powinny być prowadzone w taki sposób, by maszyna była dobra, użyteczna, czyli pomagała nam, ludziom, w rozwiązywaniu licznych problemów. Jego zdaniem badania nad AI powinny się odbywać pod kontrolą wielu naukowców. Podkreślał, że prawdziwym ryzykiem związanym z rozwojem sztucznej inteligencji nie będzie to, czy będzie złośliwa, a jedynie w jakie kompetencje będzie wyposażona. Hawking twierdził, że jeśli wreszcie uda nam się stworzyć sztuczną inteligencję z prawdziwego zdarzenia, będzie to albo najlepsza, albo najgorsza rzecz w historii ludzkości. Dlatego zależało mu na tym, żeby prace nad nią szły we właściwym kierunku i były nadzorowane. Dlatego razem z grupą innowatorów, w której znalazł się podzielający jego obawy Elon Musk, profesor Hawking pomógł opracować 23 zasady, które mają nas chronić przed złą sztuczną inteligencją. Jedna z nich głosi, że zespoły pracujące nad AI powinny aktywnie współpracować, by uniknąć sytuacji, w której jego ofiarą padną standardy bezpieczeństwa. Wysoce autonomiczne systemy sztucznej inteligencji powinny być zaprojektowane w taki sposób, by ich cele i sposób działania były zgodne z wartościami wyznawanymi przez ludzi. Uważał, że sztuczna inteligencja nie powinna być kontrolowana przez jedną korporację. Jednak zastosowanie sztucznej inteligencji chociażby w przemyśle zbrojeniowym to nie tylko autonomiczna broń, ale także zautomatyzowane pole bitwy, podkreśla The Economist. Konieczne jest jednak określenie, w jakim stopniu nowoczesna technologia zastąpi człowieka nie tylko w bezpośrednich działaniach wojennych, ale także w procesie decyzyjnym. Trudno powiedzieć, na jakim etapie rozwoju znajdują się obecne systemy sztucznej inteligencji. Te informacje są po prostu ściśle tajne. Możemy być jednak pewni, że tego rodzaju technologie są wciąż rozwijane i w niedalekiej przyszłości dowiemy się, do czego doprowadzą nas te badania rodem z Terminatora, Cyberpunka czy Łowcy Androidów.